Cześć, siemano wszystkim, tutaj Maniak i witam was po trochę długiej nieobecności mojej, na YouTubie oczywiście, bo tak to nigdzie oczywiście nie wyjeżdżałem. I powiem tylko pokrótce, dlaczego mnie nie było znowu, bo nie chcę o tym gadać, bo to nie jest warte po prostu czasu. Mianowicie nie było mnie, znaczy nie wrzucałem filmów, bo nie wiedziałem, na jaki temat je wrzucać i po prostu nie widziałem sensu wrzucania tych filmów w takiej ilości, jakbym chciał, bo tak jak mówiłem, gameplay ma mnóstwo tematów mniej, może tematy jakieś by się na siłę nawet znalazły, ale nie widzę sensu was spamowania jakimiś niepotrzebnymi trochę tematami. Dlatego też wstrzymałem się i szczerze mówiąc nadal nie wiem, o czym mam mówić, znaczy teraz wiem, o czym mam mówić, ale tak bardziej dokładnie nie wiem. Jednak powiem wam trochę, co było takim właśnie powodem, czemu mnie nie było i mój mały pomysł związany z tym. A więc powodem głównym, dla którego w ogóle nie grałem nawet w Call of Duty, tak, było to, że kupiłem sobie grę o nazwie dobrze pewnie wam znanej, z dobrych względów i złych względów, WarZ, która w tym momencie nazywa się Infestation, tam Survivor Stories. Czy nazwa jest głupia, ale i tak to dla każdego to będzie WarZ, tak, bo było DayZ i mamy WarZ, logiczne. A więc właśnie kupiłem sobie tą grę i po prostu no zacząłem w nią dosłownie napieprzać. Bardzo mi się spodobała, w ogóle nie grałem w Call of Duty, totalnie się odchillowałem od Call of Duty i dobrze. Dopiero teraz zaczynam grać w MW3, tak trochę dłużej, bo chcę w końcu jakiegoś double moaba wbić solo, no czy tam z jedną osobą, tylko bez supportu. No i gram trochę więcej właśnie w Call of Duty teraz MW3 głównie, nie Black Ops 2, ale głównie w te WarZ. Dlatego wpadłem w taki genialny pomysł po prostu, żeby robić live'y z WarZ, dlatego że wiem, że wielu z was może to nie pasować, bo to nie Call of Duty. Ktoś powie za chwilę, że przecież mówię, że nie możesz robić live'ów z Call of Duty, bo nie mogę robić live'ów z Call of Duty, dlatego że WarZ przede wszystkim jest nie potrzeba tak dokładnego połączenia, mogą być nawet lagi. To nie jest aż tak bardzo wymagające jak Call of Duty, że musi być wszystko na styk, żeby było idealnie, czy CS na przykład. Mogą być lekkie lagi. Nie muszę mieć wcale 60, tak jak tutaj mam na przykład 80 FPS-ów. Nie muszę mieć tyle FPS-ów, wystarczy, że będę miał 40, tak? I już będzie dobrze, bo ta gra nie wymaga więcej. I przede wszystkim będzie po prostu fajny klimat, dlatego że wydaje mi się, że gry na live'a gry typu WarZ właśnie. Nawet Minecraft jest dobrą grą na live po prostu. Akurat ja już live'ów, nigdy nie oglądałem live'ów z Minecrafta i nie zamierzam, ale po prostu wydaje mi się, że ta gra jest w miarę w porządku do oglądania na live. Call of Duty też jest w porządku, jasne, że jest, nie mówię, że nie. Ale po prostu potrzebuję Avermidi, tak? Le Game Live Capture HD? Tak chyba, tak to się nazywa? Nie wiem. Taka do nagrywania właśnie live'ów, nie? Tego potrzebuję, jak będę to miał, to oczywiście robię wtedy live już ze wszystkiego, z MW3, z Black Ops 2, itp. Itd. Jednakże nie mam tego, więc chcę właśnie robić live'y chociaż z tego WarZ. Czy to mi się uda? Tego też nie wiem, dlatego że mogą mieć takie lagi. Może się okazać, że to potrzeba tak po prostu szybkiego neta, że nie dla mnie to. No więc wiecie, nie wiadomo, jak to będzie, tak? Dlatego nic nie obiecuję, że też to się uda, ale mam taki plan, więc napiszcie, czy byście chcieli, bo im więcej osób będzie oglądać, tym oczywiście fajniej, po prostu to się fajnie ogląda, wiecie, ja na przykład zacząłem teraz właśnie oglądać trochę Bonkola, bo nawet nie wiedziałem, że on tyle z WarZ wrzuca filmów, bo tak naprawdę na polskim YouTube mało osób wrzuca WarZ, przynajmniej ja nie znam. Znaczy, no nie mówię o roku, bo nie chcę go oglądać w ogóle, ale po prostu z tych takich innych youtuberów mniej znanych to tak naprawdę chyba tylko Bonkol, nie wiem. Może kogoś pominąłem, to wybacz mi, ten ktoś, wybacz mi, że ci nie oglądam, a z chęcią bym obejrzał, bo też mnie to ciekawi. Ale po prostu zamierzam właśnie robić live'y wieczorne z tego WarZ, dlatego że my tam gramy zazwyczaj 3 osoby ze mną. I jest fajnie, naprawdę jest śmiesznie. Czasami oczywiście wkurzam, bo ta gra, no, co by o niej powiedzieć, ocena na Metacritic 20, no nie zostawia jakby na niej no, argumentów do obrony, tak? Metacritic 20, no, <laughs> to smutne, smutne. No to gra jest naprawdę zbugowana i ten, ale mimo wszystko jest zajebista. Właśnie to jest niesamowite po prostu, żeby stworzyć grę, która jest zbugowana, ma mnóstwo błędów jeszcze niepoprawionych, bo oczywiście będą te błędy poprawiane w patchach. A jednak mimo wszystko bardzo fajnie się w nią gra. Nie wiem jak DayZ, ale tak jak... Nie, nie mówiłem tego. DayZ Standalone, fani DayZ, modu do Army 2 mogą wiedzieć, że DayZ kupię dopiero w wersji Standalone, czyli tej takiej, że samo DayZ jest bez Army 2, bo nie potrzebuję sobie Army 2, tylko chcę mieć DayZ, a teraz mam WarZ, więc nie potrzebuję w ogóle. Okej, także to filmik się kończy. Wiem, że znowu AN, miał być Vector, wiem. Następny będzie Vector, a następny będzie chyba Moab. A potrzebowałem krótszego filmu, miałem Moaba za 50, on miał około 10 minut, także nie było mi to zupełnie potrzebne. Tutaj właśnie nuklearnego nabiłem na mapie Raid, czyli kolejny odcinek z cyklu no, Nuclear on Every Map. Ja dziękuję za oglądanie, tu jeszcze wbijam nie do zatrzymania, za chwilę zginę, nie wiadomo w jaki sposób, przez oczywiście 870 MCS Remington. Ja dziękuję znowu za oglądanie, bo się powtarzam jak zwykle. Żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym filmie. Piszcie, czy wam się podoba pomysł z live'ami i cześć.